Видная атака? Да. Они прорвали внешнюю оборону. Тут все, кто выжил. Не надеюсь уже дожить до завтра. Откуда а? ползут чудовища? Как обычно. Из левого туннеля. И из перехода тоже. Мы отправили туда группу саперов, но они не вернулись. И взрыва не было. А больше нам некого послать. Ты хочешь изменить судьбу своей станции, да, Артем? А с этой станцией Судьба еще более безжалостна. Мы должны помочь. Ага, значит, мы будем бронировать стации. О, как мило. Запасы. Зайди в левый тоннель, так далеко, как сможешь. Установи мину и беги назад. Что касается перехода. Его уже пытались обрушить. Но упыри, похоже, прорыли себе путь. Там где-то есть гермоворота. Постарайся закрыть их или взорвать. Я останусь ага Jest litwaria każdego z mnoga. na nasze aha! Super, super. Czyli wysyłacie mnie, że tak powiem, na misję samobójczą. Cudownie. Uuu on ma długą lufę. Ho ale ma kolbę. Nie, na razie zostanę z tym, który ja mam. Dobra, skrzyżowanie tunelów, mam zamknąć śluzę. Natomiast lewy tunel. Eee, to naciskać. Lewy tunel mam wysadzić. Znajdź to, co zostało z saperów, i wysadzić. Eee! A, dobra. No to jedziemy tędy, czy to jest super? Nie, ale miała amunicję w postaci kasy. Widziałem go. A, jeszcze jeden idzie. Dobra, ładujemy. Tu ktoś leży. Oho! Tutaj mogę pójść w górę. A wiecie co, co jest tutaj? Najpierw sprawdźmy, może to. Aha, to jest chyba skrzyżowanie tuneli, o którym mówił Han. Ten jakiś twardy był na sali. ładuj Wo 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 wow. Notatka. A, dobra, to jest jedyna notatka tutaj do, super. Wow. Głupo to zrobiłem. Aha, i w tym miejscu mi zrespiło. Kurczę, dobra, ale nie wiem gdzie iść. Ale pofruniała toeczka. Dobra, od razu sobie przeładuję. I idziemy na górę szybko Plecy mam! Powoli mi się kończy amunicja do kałacha, nie podoba mi się to Dobra, wysadzamy. Udało się? Aha, fajna śluza. <gryny> Fajny sposób na zamknięcie śluzy, nie powiem. Dobra, od niego nic nie podniosę, od niego kasę mogę podnieść. Czy coś ciekawego znajdę tutaj! No salisy znalazłem. Ten chyba nie żyje. Dobra, bierzemy strzelbę w takim razie. Dobra, wyleczyć się nie mogę. O! Mamy chemika nie to jest bomba Dobra teraz muszę się działnąć na szczęście tu leżała apteczka Dobra, tego nie wysadzę, bo lewy miałem wysadzić. To jest pułapka o. Kolejna pułapka rozbrojona. Dobra, zanim pójdę, to sobie przeładuję. A, dobra, czy automatycznie mi się odpaliła kadzenka? I zwiewamy. Zwiewamy. Во-во-во-воувольшая во, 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 во. битва за маленькую станцию выиграна. Дальше я не пойду. Я нужен здесь. Ага. Если ты все еще собираешься в полюс, тебе придется идти в обход. Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. A super, czy idziemy do czwartej Rzeszy? Zaczekaj, no Han. Ja jeszcze chcę skoczyć tutaj, zobaczyć, czy będzie jeszcze jakaś amunicja dla mnie, czy coś. Już nic więcej nie ma. Dobra, idziemy za Hanem teraz. Nie podoba mi się, jak mało mama amunicji do Kałasznikowa, ale damy sobie jakoś radę. A, i tu się przejście otworzyło, tak? Co to za kaplica? Czy tu jest przejście? Tak, to jest chyba przejście. Uhu. No i kończymy naszą podróż z Hanem. W zupełnie inny sposób niż w książkach. O. W książkach Hartem nawet nie mógł się pożegnać z Hanem, bo musiał uciekać w trakcie strzelaniny. Kuźniecki most, ale ja dobrze pamiętam, to chyba była stacja komunist, Nie, to nie była stacja komunistów. Albo mi się wydaje, bo to jest pierwszy raz, jak jesteśmy totalnie bez. Nie, to jest. Nie będzie pierwszy raz jak jesteśmy totalnie bez MPCów. Już wcześniej też byliśmy bez EMP-ców faktycznie. E. Dobra, wchodzimy tutaj. I tutaj musimy zejść. No i wracamy do tuneli.

не повишь. Ты Станция у нас, конечно, свободная, но красная за нами приказывает. Повсюду их агенты. Это не паранойя парень, а осторожность. Так что держись поскромнее. Понял? Окей. Просто дружеский совет. Внимание. На станции проводится проверка документов. ...wszem przejść do miejsca swojej przepiski. Pomagajcie prawochraniczym organom wypełniać ich robocie. Okej... Okay. Młotek. O, światło! Mogę wejść w interakcję? Nie mogę. Na tory też nie mogę zejść i muszę się poruszać po peronie. O, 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 o! Aha! ha, ha! Czy mogę przejść i zobaczyć, co jest gdzieś tutaj na przykład? A, to jest kibel! Heh. Ostatnio jak ze znajomym byłem w osowcu, w ruinach twierdzy to znaczy nie bezpośrednio w ruinach, tam chodziliśmy po parku narodowym To właśnie... Właśnie pierwszy

O, ile teraz nie mylę miejsc z książek, to tu Artem to tak trochę inaczej, pakował się w te tarapaty trochę inaczej. Czemu powiedział tu pizza? Kurczę.

Niech to. Dobra, nauczka, tutaj nie wchodzę. To była ostatnia próba wejścia do tego pomieszczenia. Może jakbym broń wyciągnął, to byłoby inaczej. Nie wiem. Tak, a ty kto? On ryży, klounat biały? Ty też aresztowany. Dobra, tylko bez Ja sam Dawaj Ała, Ej Czemu nie mogę szybciej chodzić Урал! Туда! Ага! Я не верю в Бога. Но в тот день за меня больше некому было вступиться. И меня спасли. Друг Хана, Андрей Мастер, только oh. он смог помочь мне выбраться с этой станции. Проблема в том, что единственный путь проходит через линию фронта между красными и фашистами. Тебе потребуется маскировка. Возьми этот комбинезон, натянешь поверх одежды. Красные сейчас вербуют добровольцев, чтобы штурмовать фашистские укрепления. Как только наберут полный состав пушечного мяса, сразу отправят его на передовую. Можешь поехать на этом поезде зайцем. Не в первом классе, конечно. Но и платить кровью не придется. Jak tylko Czyli jedziemy do Rzeszy Ok, czy teraz mogę pozwiedzać stację na spokojnie? Coś tu będzie? Nope Kasiorka, kasiorki nigdy nie ma za dużo. O! Handlarz, ok. Widzę cieka kilka ciekawych propozycji tam dla mnie, ale w pierwszej chciałbym się rozejrzeć jeszcze po reszcie stacji. O! I dobrze, że to zrobiłem. I tu jeszcze widzę dokładnie e. Ej, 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 ej. ej. Nie chciałem włazić tutaj O matkuś nie... Trzeba było iść do handlarza najpierw No nic, mówi się trudno, nie będę wczytywał specjalnie zapisu pod to Widzisz tam bagażne oddzielienie Zabieraj się tu Myślałem, że będę mógł wyleź No nic Mówi się trudno Kiedy indziej się obłowie w jakieś nowe zabawki

Czy jestem u komunistów, okej? Okay. Pamiętam, że któraś ze stacji miała zmienioną nazwę przez komunistów, żeby bardziej pasowała do ich ideologii. Nie pamiętam, która. Stawiajcie mi na te tory, ludzie. No i to na torach. A nam w tą drezynę wchodzą. Czy to jest wagon? Nie wiem. Żołnierze o. zastrzelony za dezercję. No to nieźle. Я не вижу. Оно победит зло. Ну а ты как? Я-то. Ну, за плакато, вступай в армию, ты убедишься. Ну, мой отец в Красной Армии служил. А его отец еще в советской армии. Традиция родина. Традиция. Я вот думаю. А ведь у фашистов наших. Деды тоже в советской армии служили. За это их и перевешать надо. После 100 грамм фронтовых, да? Слушай, у меня тут в потронтаж и черная таблетка. Антибиотик, что ли? Ну ты мурзила. Это ж цианистый калий. Зачем? Ну самоубийство грех. Я же в ад попаду. Если фашисты тебя в возьмут, ты так уже считай в аду. Так что без разницы. Не, я никогда не смогу покончить с собой. Тогда давай свою пилюлю мне, чтоб наверняка -ху -ху. в их концлагере. Человек.

Pamiętam, że w książkach była wojna między Hanzą a komunistami. Hmm. Między faszystami chyba. Nie... nie wiem, nie pamiętam, czy była wojna. Jeszcze w tym, do tego etapu nie doszedłem niestety w książkach. Ale tutaj mam sobie bardzo podziękować za dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Jak się nie podobało, również opiszcie komentarz. Wiecie, konstruktywna krytyka, zawsze mile widziana. Jeżeli natomiast chcecie więcej takich serii, więcej takich odcinków na kanale, to go zasubskrybujcie, bo to naprawdę pomaga. Ja za dzisiaj jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia!